Wystąpienia wód z tych małych cieków. Proszę Państwa.
Jakie Państwo macie pytania, jakie macie prośby, co jeszcze potrzebujecie ode mnie?
Kiedy raczej będzie to pewne, że ten metr będzie faktycznie mniejsza ta woda jak w dziewięćdziesiątym siódmym? Już w ostatecznym terminie, czy jakoś jeszcze
Panie sołtysie, nikt Panu takiej pewności nie da. Tak samo nikt nie jest w stanie Panu powiedzieć, czy ja będę zalany, czy nie będę, bo takie pytania padają. Opieramy się na prognozach, określamy tą ewentualną linię, która zostanie utworzona przez wody, które zaleją, czy też jesteśmy w stanie określić poziom tej wody w terenie zalanym, natomiast to szczególnie u Was, czy przeleje się przez koronę wału, czy nie przeleje, to wie Pan, nikt dzisiaj Panu na to pytanie nie odpowie.
Ale tutaj...
W każdym razie jeszcze raz podkreślam, każdą najświeższą informację będziemy natychmiast Wam przekazywali, ale na dzisiaj, ta, szczególnie Stary Dwór i wały, niech się liczą z tym, że woda może być równa z koroną wału, a może nawet i się przez nią przelać.
Ale w przypadku wyłączenia przepompowi Stary Dwór to nie jest, jak Pan mówi, zaleje tylko nieużytki i to, to zaleje całą wieś, jeśli wały są zalane praktycznie.
No, nie wiemy, na jak długo będzie wyłączona ta przepompownia.
To znaczy i dlatego też jest taki apel, żeby już w ostateczności, w ostatnim momencie odłączać ewentualnie napięcie na przepompowi Stary Dwór, bo to jest, mówię, to jest podstawa.
To czas jest ważny. Panie Andrzeju, pan... Panie Andrzeju?
Nawet wszystko tam, gdzie wał ma dwa zagłębienia, takie koło kapliczki jest dwa zagłębienie i na końcu wału jest też takie małe zagłębienie. Nawet jeśli tam się przeleje, to jeszcze pompy, jeśli będą chodziły, to są w stanie to wypompować.
Proszę Państwa, jedna jeszcze ogólna informacja.
Tymi, tymi zagłębieniami tak.
Dążymy do tego, naszym celem jest to, żeby rzędne na wałach na całej długości gminy były wyrównane, żeby nie było gdzieś miejsca jakiegoś zagłębienia. I to zrobimy, ale absolutnie nie jesteśmy w stanie na tych kilkunastu kilometrach nagle podnieść wału. To jest niemożliwe.
Czyli na wałach są dwa zagłębienia i w takim razie, jeśli będę mógł, to, to będziemy worki i piasek i tam właśnie koło kapliczki
Ale takie zgłoszenia bezwzględnie proszę przekazywać i, i to będziemy uzupełniali.
i przy ujściu Jodłówki do, do...
Panie Andrzeju, ja za, za Pana jedno słowo. Przepompownia Stary Dwór będzie pracowała do chwili zalania. Nie będzie czegoś takiego, że ja przyjdę i przełącznik sobie przełączę, bo będę uważał, że w tej chwili jeszcze, e, prawda, już może być zagrożenie dla urządzeń. Będzie pracowała do chwili zalania, do momentu.
Tutaj energetyka musi odłożyć
Silniki będą albo zalane i przestaną
Tak jest.
napięcie.
pracować, albo będą pracowały bez przerwy.
Po prostu energetyka automatycznie będzie musiała odciąć dopływ prądu ze względu na bezpieczeństwo ludzi, którzy na przykład będą pracowali gdzieś w obrębie wału, żeby nie porazić ich prądem. Tylko to jest jedyna przesłanka, która może powodować odcięcie energii do, i wyłączenie przepompowni. Nie widzę innej na tą chwilę. Tym bardziej, że pompy i urządzenia są zalewowe, zatapialne, więc mogą pracować nawet kiedy są Zalanym.
Ale zasilanie chyba nie jest właśnie te szafy tam
Pod wodą.
Zaś, zasilanie jest wyniesione wyżej, pompy są niżej.
ten...
Pan zna przecież te urządzenia świetnie.
No, no.
Panie Andrzeju, jeszcze jest taka sprawa tutaj, że mm, wtrącił się pan, uciekła myśl. Chciałem jeszcze zwrócić uwagę na to, że my tu skupiamy się na sprawie gminy Brzeg Dolny. Proszę pamiętać, że wały, które mają wpływ na bezpieczeństwo gminy Brzeg Dolny, to są wały, które znajdują się częściowo również na obszarze gminy Oborniki Śląskie. I przerwanie wałów w tamtym obszarze na pewno wpłynie na stan bezpieczeństwa na obszarze gminy Brzeg Dolny. Bo nachylenie terenu i spadki są, spływ wody będzie w kierunku o Uraz, tak.
Konkretnie chodzi o Uraz. Jak w Urazie wał zostanie przerwany, to ta woda do Starego Dworu dopłynie.
Poniżej Urazu.
Poniżej Urazu, no.
Ja powiem tylko tyle, że już dzisiaj spotkałem się tam i z burmistrzem gminy Oborniki Śląskie, z komendantem Straży Pożarnej. Omówiliśmy wszystkie warianty, jakie byliśmy w stanie przewidzieć negatywne i podjęliśmy działania, które mają zabezpieczyć te wały na tym obszarze. To tak dla uspokojenia, że tam że mogłoby się Państwu wydawać, że tam się nic nie dzieje. Nie, jesteśmy tam też również w, pełnej, w pełnym pogotowiu e, przeciwpowodziowym.
Jeszcze krótka techniczna informacja. Nasze służby podzielone na odcinki, tak jak powiedziałem, pracują według określonego systemu. Dzisiaj w godzinach popołudniowych organizujemy akcję mm, przygotowywania worków przez społeczeństwo. Od godziny trzynastej, ten komunikat już był, będą przekazywane komunikaty proszące o pomoc. Będą te worki tutaj napełniane i one będą sobie stały. To będzie pewnego rodzaju forma magazynu z workami i te worki w dniu jutrzejszym, kiedy to nasze systemowe działanie zostanie zakończone, będą rozłożone i, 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 i rozdysponowane zostaną między indywidualnymi już osobami, budynkami, instytucjami i tak dalej. Szczególnie mówię tutaj teraz o mieście, bo wieś już sobie to zorganizowała. Jeszcze raz podkreślam, albo nas nie zaleje, jak wytrzymają wały, a jak wał zostanie przerwany, to na dobrą sprawę z doświadczenia też wiem, że wtedy i takie workowanie przy witrynie sklepu, drzwiach niewiele pomaga. Ale jeżeli ktoś będzie takiej pomocy potrzebował czy oczekiwał, absolutnie ją otrzyma. Nikomu tego odmówić, odmawiać nie będziemy.
Ja tylko dodam słowo od siebie, że takie chaotyczne pompowanie wody z budynków pogarsza ich stan techniczny. Naraża fundamenty, narusza stabilność gruntów pod budynkami. Więc czasami jest lepiej odczekać troszeczkę, aż przejdą te wody i dopiero odpompować wodę z budynków i z nieruchomości wobec wody. Wtedy są mniejsze straty.